Witam. Widzicie? Czarnuch chodzi po podwórku razem z Luną. Luna gdzieś z tamtej strony jest. Ale tu w zasadzie kończę w tym roku jak gdyby robotę przy domu i zamontowałem płotki przeciwśnieżne. Zaraz tam podejdziemy bliżej, to będzie widać. Też te obramówki w koło okien już tu z tej strony pokończyłem sobie. No i zamontowałem te płotki. Dlaczego tylko te kilka, a nie całość? No, też Wam zaraz powiem. Tutaj musiałem zamontować po prostu, bo wiem, że śnieg zjeżdża w zimę i na takim tarasie, który jest z poliwęglanu, to nie jest tak mocny taras, to nie jest dachówka. Ja mam też tylko dziesiątki te krokwie, więc trudno by było powiedzieć, jak to się zachowa, więc na wszelki wypadek dałem płotki przeciwśnieżne, zamontowałem je tam i tyle. No, tak jak wcześniej nagrywałem w filmie, co poszedłem sobie w koło osiedla, nie ma takiej ładnej pogody niestety, chociaż ponoć na weekend ma być. Co u nas tutaj, tak jak widzicie, trawka sobie rośnie, ale nie jakoś super rewelacyjnie. Niestety ziemia licha na tej Syberii polskiej, czyli na Suwalszczyźnie, no nie na Suwalszczyźnie, ale blisko, blisko już. No i co? I zaraz wejdziemy tutaj na górę i pokażę Wam, o co tam chodzi z tymi płotkami, bo sam montaż płotków jest bardzo prosty, powiem Wam. To każdy by zrobił, z tym, że no trzeba chodzić po dachu, to jak ktoś tam się boi, to nie będzie wchodził. I tyle, no. Tak króciutko dzisiaj tylko, więc od razu wejdę sobie po drabinie, którą tutaj postawiłem. Ja chodziłem oczywiście po tarasie, tu po tym tarasie, który widać z góry teraz. Miałem tutaj położoną taką dechę szeroką i mogłem sobie chodzić. To jest uchwyt, tak? Wiadomo, uchwyt do płotka. Są różne uchwyty. Pod dachówkę idą inne, pod blachodachówkę inne, do blachodachówki są inne. I co tu Wam mogę powiedzieć jeszcze? Teraz tutaj może bardziej pokażę, żeby zamontować taki uchwyt, no bo wiadomo, że od tego musimy zacząć. Czyli co, dachóweczki do góry, no i musimy przymocować taką łatę. Mam nadzieję, że to widać. To jest zwykła łata, taka sama jak idzie pod dachówkę 4x6, taką jaką macie u siebie wcześniej, czyli tą, nie będę tu podnosił, ta łata, która idzie pod dachówkami. Taką samą trzeba dać dodatkową. Ja z początku miałem problem, nie wiedziałem, jak to zamontować, ale dopiero po chwili jakoś tam doszedłem, bo nigdy czegoś takiego nie montowałem. Czyli najlepiej wszystkie dachówki do góry, cały rząd, ile tam tych płotków macie i wtedy sobie pomalutku przykładacie łatę, montujecie ją do krokwi, wiadomo, że pod kontrłatą, czyli tą tutaj jest łata, tu przymocowujecie się i następnie Nie tak w pionie, tylko w poziomie. Normalnie kładziecie ją tą węższą stroną. Możecie troszkę wyżej, troszkę niżej, to już jest wasza kwestia, wasza sprawa, jak tam ją zamontujecie. Ja tam dawałem tylko centymetr ponad dachówkę tą. I następnie tu przymocowujecie śrubą lub z tej strony, bo tutaj ta jeszcze ma tutaj dziurę, akurat w tym nie ma, nie przerobiła się w fabryce, ale summa summarum o to chodzi. Przymocowujecie, tutaj jest jakaś tam guma taka, żeby nie leżało bezpośrednio nad. Ja tam jeszcze dawałem, tutaj też sobie obklejałem taką gumą, już to był mój wynalazek, żeby w razie czego też tam na dachówce za bardzo nie leżało. Powiem Wam szczerze, że z początku sobie myślałem, że to się montuje w ten sposób. I tak sobie myślę, kurczę, no nie może tak być, czyli bezpośrednio jak gdyby za dachówkę i gdzieś tam coś się przymocowuje. No ale zobaczcie, jak to wygląda. No nie miałoby to racja bytu, bo tutaj by się tego nie przewierciło i do niczego by to się nie trzymało, więc dopiero po chwili doszłem do tego, jak się to robi. Dobra, to na razie sobie tutaj zostawiamy i tyle. Dlaczego na przykład nie dałem po całości? Dałem tylko tutaj ten kawałek. Nie mam też łączników, bo normalnie płotki się jeszcze łączy. Można łączyć jeden z drugim, żeby była jakby całość. Ja dałem tam po prostu przerwy małe i nie dałem po całości, bo powiem Wam szczerze, kasa, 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 kasa i jeszcze raz kasa. Nie wiedziałem, że takie coś. Tutaj mam dwumetrowe, 2 metry i 4 podpórki te, jakby oto, czyli uchwyty dwumetrowe. Dwumetrowa drabinka kosztuje, ja kupowałem w komplecie, ale normalnie drabinka kosztuje 60 zł i 20 zł takie coś. Czyli taki jeden płotek na 4 uchwyty kosztuje no 80 i 60 to jest 140 zł, dobrze się mylę, jakoś tak. Jakoś tak w każdym razie. No i u mnie wyszło trochę więcej jak 140 zł, 140 kilka. Kupiłem to tutaj w hurtowni w Ełku, chociaż mogłem na necie. Ceny troszeczkę, tam może z 5 zł bym miał na jednej sztuce taniej, ale pomyślałem sobie, że można dać też na miejscu ludziom zarobić. Kupiłem to w Ełku na ulicy Łukaszewicza u takiej bardzo miłej pani, która ma na imię Marta. Prowadzi taką hurtownię małą właśnie z dachówkami, z jakimiś tam, no wszystko co do dachów jest potrzebne. Poza tym gnie też te wszystkie obróbki takie blacharskie, które tu są potrzebne. Zobaczcie, muszę wyczyścić rynny w końcu, bo czas już najwyższy, chociaż nie jest taka mocno brudna jeszcze, nie?
I tak to. I pani Marta jest bardzo miła, pomocna i ceny ma takie w miarę normalne, także kupiłem to na miejscu, a nie przez internet. Chociażbym pewnie z 10 zł zarobił. Kurczę, kupa kasy, nie? No i teraz zobaczcie, takie trzy płotki po 150 zł, prawie 5 stówek, 450 zł chyba kosztowały. Na całość, żebym chciał, 1200. Więc sobie pomyślałem, niech na razie ten śnieg sobie jeszcze spada. Dobra, schodzimy tutaj z tego dachu. Pokazałem wam się w sumie, jak to montuję, bo jest to bardzo proste. No, z tym, że jak ktoś boi się chodzić po dachu, no to trudno, żeby coś takiego zamontował. Albo nie ma czasu, bo to różnie bywa. I tyle, tak to mniej więcej wygląda. Tam z góry nie widać tego, bo to jest w tym samym kolorze, więc w sumie tego nie widać. I tyle. A tam przy kominie, nie wiem, czy zauważył ktoś, nie mam jeszcze obróbki zrobionej. Już w tamtym roku miałem zrobić obróbkę blacharską, bo tam jest tylko wywinięta ta taśma taka kominiarska, ale jak to zwykle bywa, nie zostało to zrobione. Ale teraz sobie przypomniałem dopiero, bo tak człowiek nie zwraca uwagi potem często i muszę właśnie zamówić. Właśnie u pani Marty tam zamówię specjalnie wygiętą blachę do obróbki komina. Tam sobie obliczę, ile mi trzeba, 10 czy 15, jak to... Ja ogólnie wiem, jak ma wyglądać ta blacha, ale jak ma być wygięta. Ale tam sobie jeszcze tylko wyliczę, czy to ma być 20 cm na 10, czy 10 na 10 i tyle, no. I sobie obrobię i już zapomnę. Z tym, że może jeszcze raz dołożę tą jeden pas tej taśmy kominiarskiej. Zobaczę na wszelki wypadek, bo ona lubi, jak nie jest osłaniana, lubi się niestety po jakimś czasie zepsuć, zniszczyć od słońca, od deszczu. Po kilku latach może po prostu paść. Dlatego lepiej, jak jest tą obróbką blacharską wykończona. Więc wtedy jest pewniejsze takie, że ona dłużej sobie tam wytrzyma, nie narażona na te promieniowanie UV i takie inne rzeczy. I co, nie ma tutaj co za wiele dzisiaj gadać. Zaraz tam sobie wejdę, poprawię to, zdejmę, poobsuwam te dachówki na dół, tak jak mają być. I tyle, no. Powoli jesień się zaczyna u nas, czyli mam nadzieję, że będzie takiej trochę złotej polskiej jesieni, gdzie troszeczkę słońca jeszcze będzie i jeszcze chociaż na miesiąc mi tam te panele naprodukują jakiegoś zapasu prądu, żeby jakiś tam czas to jeszcze było za darmo, ale niestety wiem z tego, że już wiem, że za zimę zapłacę pewnie ze 2000, nie wiem dokładnie, zobaczymy, jak przyjdzie rachunek po 6 miesiącach, chociaż chyba nawet nie po 6, bo mi przyjdzie chyba na koniec roku pierwszy, bo przyszła ta już teraz umowa i tam jest pozmieniane, że już nie będę teraz płacił co miesiąc. Oczywiście mogę, ale nie chce mi się tam co miesiąc zawracać sobie głowę, więc oni mi przyślą dopiero na koniec roku, bo jakoś to jest tak w czerwcu i koniec czerwca, koniec grudnia rozliczane, także wtedy to załatwię. Tu zostało mi tylko tyle, co widać drewna, te co leży dwa bałki tam, trochę daleko, ale to mi zostało. Muszę to troszkę złożyć, bo ganku już robić nie będę. Nie mam niestety czasu.
Tak wyszło. Sorry, memory, jak to się mówi. I tyle, no. Także pokazałem wam płotki na cały dom. Powiem wam, żeby kosztowały mnie, bo tu potrzebuję 8 na tą stronę, a na tamto trochę mniej, bo tam jest, panele są, tam nie ma sensu zakładać tych płotków pod panelami, więc ogólnie by kosztowało mnie to jakieś 2000 zł. Same takie płotki. Także widzicie, ja wam powiem szczerze, nie byłem przygotowany na taki wydatek i dlatego nie mam na dzień dzisiejszy całości tej zrobionej, tylko ten kawałek, który jest najbardziej narażony, czyli to nad tarasem. A reszta poczeka sobie na lepsze czasy. Tutaj na domku zostało już tylko kończyć elewację, czyli jeszcze raz zagruntować, ale to też już nie w tym roku. Zagruntować i poobrabiać glefy. No i tynk strukturalny. Jaki? Jeszcze nie wiem. Silikatowy, silikonowy, silikatowo-silikonowy, jakiś z takiej rodziny tych tynków dekoracyjnych, jak gdyby już, które są na zewnątrz. Chodzi o coś takiego jak tam. Dzisiaj panowie właśnie skończyli. I taka właśnie, nie wiem co to dokładnie jest. Będę musiał później z sąsiadem pogadać, jaki to kolor i dla nich pokazać, czy jej się taki podoba. Bo to nie jest biały, to jest taki jakiś kawa z kremem. U mnie miało być ogólnie białe, ale też nie wiem co będzie. Niestety nie wielu rzeczy nie mam prawa głosu, czyli ryby i raki nie mają głosu, albo jakoś tak to się mówi. Dobra, albo jakoś tak, nie pamiętam już teraz. Dobra, na razie, trzymajcie się, miłego weekendu.